A u nas zmiany, zmiany, zmiany. Teraz w ofercie 1 na wszystko mamy aż 13 GB. Ile to jest 13 GB? To w moim eksperymencie na końcu odcinka. Zapraszam. Słuchajcie, teraz w ofercie 1 na wszystko mamy aż 13 GB internetu na pełnej prędkości. Ale oczywiście poza tym mamy wciąż minut do wszystkich sieci na stacjonarne tyle, ile chcesz. SMS-ów, MMS-ów do wszystkich sieci tyle, ile chcesz. No i właśnie te 13 giga internetu. No i teraz na ile starcza to 13 giga internetu? W moim eksperymencie na końcu odcinka. Ale jak to 13 gigabajtów by wam nie wystarczało, to w Nju Mobile jest oferta im dłużej, tym lepiej. I teraz tak, jak zostajecie z Nju Mobile przez 6 miesięcy, to liczba danych, liczba gigabajtów wam się podwaja. Czyli macie nie 13, tylko 26 gigabajtów. Jak jesteście z Nju Mobile 12 miesięcy, to liczba gigabajtów wam się nie podwaja, nie potraja, 2,5 razy zwiększa. Natomiast jak jesteście 24 miesiące z Nju Mobile, to wtedy macie faktycznie 3 razy większą liczbę internetu. Czyli ile? 39 gigabajtów na pełnej prędkości. I to wszystko za maksymalnie 39 zł. Dlaczego za maksymalnie? Bo w Nju Mobile jest tak, że jak nie używasz, to nie płacisz. A teraz przechodzimy do eksperymentu. Zaparkowałem, za chwilę zaczynamy test. Będę słuchał non-stop muzyki z najbardziej popularnego serwisu do odtwarzania wideo i zobaczymy, na ile starczy to 13 giga. Zaczynamy. Także widzicie, starczy na wszystko. Także bierzcie, cieszcie się rozmowami, SMS-ami, MMS-ami i 13 gigabajtami internetu. Do zobaczenia.